Proces restrukturyzacji i zmian w telewizji polskiej jest intensywnie obserwowany zarówno przez branżę mediową, jak i przez widzów. Wydaje się, że nowy zarząd T V P dąży do odświeżenia wizerunku stacji i dostosowania jej oferty programowej do oczekiwań nowoczesnej publiczności. Zwolnienie kontrowersyjnych dziennikarzy i prezenterów z programów informacyjnych oraz publicystycznych było jednym z pierwszych kroków, który miał na celu zmianę percepcji stacji. Następnie zdecydowano się na odnowienie składu prowadzących w jednym z flagowych programów, Pytanie na śniadanie, co również było odebrane jako ruch mający na celu odświeżenie i możliwe oczyszczenie wizerunku programu. Jednak to, co wywołało najwięcej emocji wśród widzów, to zmiany w prowadzeniu popularnych teleturniejów. Norbi i Izabela Krzan musieli pożegnać się z Kołem Fortuny, a Przemysław Babiarz z Vabanque, co wskazuje na głębokie zmiany w podejściu do obsady programów rozrywkowych. Szczególnie interesujący jest powrót Roberta Janowskiego do Jaka to melodia. Janowski, będący długoletnim i lubianym gospodarzem tego show, jest dobrze zapamiętany przez widzów, a jego powrót z pewnością jest próbą przyciągnięcia do ekranów osób, które mogły odwrócić się od programu po jego odejściu. Według informacji przekazanych przez Pudelka, chórzyści oraz inni członkowie zespołu obawiają się, że zmiana prowadzącego może wiązać się z dalszymi roszadami kadrowymi. Fakt, że Robert Janowski nie zaprzeczył możliwości przeprowadzania zmian w składzie personelu, dodatkowo potęguje niepewność. Jego tajemnicza odpowiedź "coś jest na rzeczy" może sugerować, że w planach są rzeczywiście pewne modyfikacje, które mogą wpłynąć na obecną strukturę zespołu. Telewizja Polska, utrzymując milczenie w tej sprawie i ograniczając się do komentarza na tym etapie nie komentujemy, nie rozwiewa wątpliwości, co tylko dodatkowo podsyca atmosferę niepewności wokół programu. Tego typu zmiany są często nieuniknione przy powrocie dawnych prowadzących, którzy mogą preferować współpracę z zespołami, z którymi mieli dobre doświadczenia w przeszłości. Dla obecnych pracowników może to oznaczać konieczność dostosowania się do nowych warunków lub ryzyko utraty pracy. W światku mediów, gdzie stabilność zatrudnienia jest często zagrożona, takie sytuacje są wyjątkowo stresujące. Czy Jaka to melodia? Rzeczywiście czekają wielkie zmiany. Czas pokaże, jakie decyzje zostaną podjęte i jak wpłyną one na dalsze losy programu oraz jego pracowników.